Medytacja pewności siebie. Zapraszam Cię do medytacji, podczas której wzmocnisz swoją pewność siebie. Poczujesz, że jesteś silna, wartościowa i wyjątkowa. Usiądź wygodnie z wyprostowanym kręgosłupem albo połóż się na plecach. Nie krzyżuj rąk ani nóg. Zamknij delikatnie oczy i weź kilka głębokich, wolnych oddechów. Poczuj, jak powietrze wpływa do Twojego ciała, wypełniając je lekkością i spokojem. Z każdym wydechem wypuszczaj z siebie wszystkie napięcia, troski i ciężar dnia codziennego. To jest Twój czas, czas na pełne odprężenie i na spotkanie z samą sobą. Skup swoją uwagę na oddechu. Z każdym wdechem wchłaniasz energię, która zasila Twoje ciało, Twój umysł i Twoje serce. Z każdym wydechem puszczasz wszystko to, co Ci nie służy. Poczuj, jak Twoje ciało coraz bardziej się rozluźnia. Zacznij od stóp. Wyobraź sobie, że stopy stają się ciężkie, odprężone, jakby tonęły w miękkim piasku na plaży. Teraz poczuj, jak rozluźniają się łydki, kolana, uda. Przesuń uwagę wyżej, do bioder, brzucha, aż po klatkę piersiową. Z każdym oddechem ciało robi się coraz lżejsze, coraz spokojniejsze. Teraz ramiona, dłonie, aż po koniuszki palców. Na końcu kark, szyja, głowa. Wyobraź sobie teraz, że stoisz na skraju pięknej łąki. Słońce delikatnie ogrzewa twoją skórę, a wokół ciebie rozciąga się przestrzeń pełna zieleni. W oddali słyszysz śpiew ptaków. Na środku łąki stoi potężne, majestatyczne drzewo. Symbol twojej siły i pewności siebie. To drzewo jest zakorzenione głęboko w ziemi, jest stabilne i niewzruszone.
Jego korzenie sięgają daleko, a gałęzie rozpościerają się wysoko ku niebu. To ty. Tak właśnie wyglądasz w swoim wewnętrznym świecie, w swojej wyobraźni. Podejdź bliżej do tego drzewa. Dotknij jego kory. Poczuj jego siłę. Tak samo jak to drzewo, ty również masz głębokie korzenie. Są to twoje doświadczenia, wartości i umiejętności, które zdobywałaś przez całe życie. Zatrzymaj się na chwilę przy tych korzeniach i zadaj sobie kilka pytań. Pozwól, aby odpowiedzi na te pytania pojawiły się w twoim umyśle w pełnym spokoju. Jakie doświadczenia uczyniły mnie silniejszą? Które z moich wartości kierują mną każdego dnia?
Co osiągnęłam w moim życiu? Z czego jestem dumna? Jakie posiadam umiejętności, które mnie wyróżniają?
Każde z tych doświadczeń, każda z wartości i osiągnięć jest częścią Twojego wewnętrznego drzewa. Te korzenie są mocne, zakorzenione głęboko w ziemi, dają Ci stabilność i pewność siebie. A teraz powiedz do siebie w myśli. Moje doświadczenia kształtują moją siłę. Cenię moje wartości. Wiem, kim jestem. Spójrz teraz na gałęzie drzewa. Wznoszą się wysoko ku niebu, jak twoje marzenia i aspiracje. Poczuj, jak rośnie w tobie pewność, że możesz sięgać po wszystko, co dla ciebie ważne. Twoje korzenie są mocne, a gałęzie gotowe, by wzrastać i zdobywać nowe przestrzenie. Wyobraź sobie teraz, że to drzewo zaczyna kwitnąć. Każdy kwiat na gałęziach symbolizuje twoje umiejętności, twoje zdolności, wszystko to, co w tobie najlepsze. Każdy kwiat to dowód na to, jak wiele już osiągnęłaś i jak wiele możesz jeszcze osiągnąć.
Zadaj sobie teraz kolejne pytania. W jakich dziedzinach czuję się silna? Jakie talenty wyróżniają mnie na tle innych? Co potrafię robić naprawdę dobrze? Jakie moje cechy pomagają mi osiągać zamierzone cele?
Każda odpowiedź to kolejny kwiat na Twoim drzewie. Każda z tych odpowiedzi pokazuje, że masz wiele powodów do poczucia pewności siebie i zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Powiedz do siebie w myśli: mam w sobie ogromną siłę. Moje talenty są unikalne. Wiem, że jestem wystarczająca, dokładnie taka, jaka jestem. Poczuj, jak Twoja pewność siebie rośnie, jak to drzewo, rozkwitające, pełne życia, sięgające coraz wyżej. Wiesz, że Twoje doświadczenia, umiejętności i wartości tworzą fundament Twojej wewnętrznej siły. A teraz spójrz na niebo. Wyobraź sobie, że pojawia się na nim promień światła, pełen ciepła i miłości. Ten promień opada w Twoją stronę, przenikając Cię od czubka głowy aż po same stopy. To światło to Twoja wewnętrzna siła, pewność siebie i poczucie własnej wartości. Poczuj, jak to światło wypełnia całe Twoje ciało, rozświetlając każdą jego część. Poczuj ciepło rozchodzące się po całym ciele.
A teraz powiedz sobie w myśli: jestem pełna energii. Zasługuję na sukces. Wierzę w siebie i w swoje możliwości. Poczuj, jak z każdym oddechem światło pewności siebie staje się coraz jaśniejsze, a ty stajesz się coraz silniejsza. Wiesz, że to światło jest z tobą zawsze, gotowe, byś mogła z niego czerpać, kiedy tylko tego potrzebujesz. Weź teraz kilka głębokich oddechów, pozwalając, by uczucie pewności siebie utrwaliło się w tobie na dobre. W wyobraźni możesz wracać do tego miejsca, na piękną łąkę, na którym stoi majestatyczne drzewo. Zawsze, gdy będziesz chciała poczuć, jak bardzo jesteś wartościowa i wyjątkowa. Weź głęboki wdech i długi, relaksujący wydech. A gdy będziesz gotowa, możesz delikatnie otworzyć oczy.